Witam wszystkich w siódmym odcinku z serii Minecraft XMAS. Mamy już dzień 60, czyli jeszcze ponad 240 przed nami. W ostatnim odcinku umarł nam nasz imigrant, na którego w poprzednim odcinku marnowałem jeden dzień i poszło na niego tyle nerwów, że chciałem po prostu wyjść z gry. Udało nam się zrobić do końca trading halla oraz zaczęliśmy robić farmę żelaza. No i przepaliliśmy cobblestone'a w stone'a, żeby mieć budulec na farmę, którą w dzisiejszym odcinku mamy zamiar skończyć. Przed obejrzeniem zostaw suba i lajka, a ja bez przedłużania zapraszam do oglądania. No i witam w siódmym odcinku z serii Minecraft XMAS. Wow, już siódmy odcinek, to jest serio niezła wiadomość. W ostatnim odcinku sobie omówimy jak zawsze. Zrobiliśmy do końca już nasz Villager Hall, Trading Hall i musimy wynaleźć coś na to, żeby moby się tutaj nie respiły i nie mogły tutaj wejść. Mam na to jeden pomysł pewien, w sumie to kilka nawet, ale myślę, że sobie przetestujemy kilka z tych sposobów. Ale pierwsze, co bym chciał zrobić, to na pewno się upewnić, czy wszystko się tutaj przepala. Nie możemy tracić czasu na przepalanie. Dokładnie się tu wszystko przepala. Może nie aż tak dużo tego, ale się przepala. No i chciałbym na pewno zacząć od skończenia Iron Farmy naszej. Dlatego też się tym od razu zajmijmy. Od razu, tak wciul od razu, bo jesteśmy, mi się wydaje, że dosyć w tyle. Dlatego ja sobie już odpalam film do tutoriala, który oczywiście znajdziecie w opisie i będziemy sobie robili. Zbudowaliśmy tam coś na tej farmie i okazało się, że będziemy potrzebowali 12 villagerów poświęcić. Dlatego nie wiem, czy to dobre, czy to dobra informacja. A my niestety mamy w zapasie tylko 9, dlatego będziemy musieli sobie ich rozmnożyć znowu. Mamy pierwszego Fletchera na ekspercie, także zarąbiście, czy tam nawet masterze. Nie mamy tu u niego za ciekawych rzeczy. Najważniejszy jest pierwszy upgrade, znaczy trade. I za te emeraldy wytradujemy się z villagerem o bardzo dużo chleba, może nie aż tak dużo. Przyda nam się tyle chleba i pójdziemy sobie... Aha, słyszałem gdzieś, że ten pająk jest u tych villagerów, a jednak tu... Chłopie, co ty tam robisz? Mam jakiś zdarty głos, zauważyłem, nie wiem czemu. Może dlatego, że z samego rana nagrywam, ale trudno. I pójdziemy sobie jeszcze po wełnę. Zastanawiam się, czy w ogóle na nożycach można jakąś fortunę sobie dać, bo nigdy tego nie sprawdzałem, a to by akurat bardzo pasowało. No i tworzymy sobie bardzo dużą ilość łóżek. No i będziemy musieli sobie powiększyć tutaj miejsce dla nich, bo będziemy mieli ich z 3 razy więcej. No więc powiększałem ten teren, postawiałem i przemieszczałem im łóżka. <laughs> Mamy ich bardzo dużo, dlatego niech się dzieje wola villagera.
Życzę wam powodzenia, a my będziemy sobie czekali, aż oni się wszyscy rozmnożą. Trochę to potrwa, tak mi się wydaje, ale warte czekania, bo to jak to będzie tam wyglądało, to ja sobie nawet tego nie wyobrażam. Powiększyłem ilość piecy, żeby szybciej przepalać cobblestone'a, kopałem drewno i tradowałem się z villagerami. Dobra, teraz aktualnie nie za dużo robimy, bo czekam, aż się przepali. O, a propos, to się już przepaliło. Także lecimy, kolejna kolejka. Dajemy sobie już smoothstone'a do naszego shulker boxa, z którym wyruszymy na budowę naszej farmy następnej. O, tutaj jest akurat, możemy sobie zebrać. I chciałbym zacząć próbować swoich umiejętności w kwestii robienia zombie, villagerów zombie, więc będziemy potrzebowali oczywiście brodawek, dlatego idziemy do naszej tutaj farmy, której mi już tak dawno nie było. Tutaj postawiamy kolejne i bierzemy. I musimy oczywiście zrobić tą stacyjkę, bo nie będziemy tam korzystać z tych villagerów. Tutaj zrobimy własną. Ona jest tutaj, a nie? Gdzie ona jest? O tu. I żeby zrobić tą stacyjkę, trzeba mieć 3 koble i to pięknie. No i gdzie sobie mam to postawić? Nie wiem, tu postawmy, o. Zróbmy oczywiście butelki, zrobimy 9 tych potek. Zróbmy sobie to, pójdziemy sobie te potki nawodnić. Teraz jaki krok powinniśmy zrobić? Na pewno z tego co pamiętam, to musimy dodać paliwa, oczywiście. Wsadzamy to tu i musimy zrobić... Zapomniałem jak to się robi. Aha, sugar, o nie, brown mushroom. O nie, w sensie dobra, nie będzie to jakoś aż tak ciężkie, ale oczywiście będziemy musieli znaleźć sobie biom pewien. Jak byłem mały, to mówiłem na ten biom, biom Herobrine'a. Dobra, mam strasznie zryty głos, nie wiem czemu, nie mam pojęcia. Albo taki mam, nie wiem. To może przechodzę mutację.
Prawdopodobnie przechodzę mutację.
Weźmiemy sobie ten syf, wywalimy do skrzynek. Będziemy musieli się jeszcze z jednym z villagerów wytradować za jedną pewną rzecz. Z nim, z tym ziomeczkiem. Dziękuję. I weźmiemy sobie tego chleba. Wytradujemy się chlebem. Znaczy z chlebem, za chleb. Znaczy za emeraldy, ale chleb dostaniemy. <laughs> Dobra, nieważne. A po to, żeby dorzucić dawkę naszym villagerom. Wow, mówię, mamy tu bardzo dużo już młodych. Rzucamy, rzucamy i rzucamy. Wylatujemy stąd. Unbreaking jest nam potrzebny, znaczy książka z Unbreakingiem jest nam potrzebna, żeby zrobić sobie to. Skrzydła Herkulesa. I lecimy w podróż w poszukiwaniu ciemnodębowego biomu. Dlatego ustawiamy sobie chunki na fulla, żeby nam to poszło jak najszybciej. I szukamy. Szukałem tego biomu przez około północy i nagle... O, mamy! Mamy ten biom, let's go! Zbierzemy sobie to, czego potrzebujemy. Weźmiemy sobie na pewno też, zbierzemy drewno stąd przy okazji.
I zdobędziemy sadzonkę tego drzewa, bo te drzewo nam się przyda w niektórych z naszych projektów, czy też w ogóle w budynkach naszych, w naszej wiosce. No i zbieramy sobie około stack naszego tutaj potrzebnego grzybca, grzybola. Także grzybole, grzybole i grzybole. Co, jaki grzybol wielki tej, co tu się dzieje? Jeszcze raz grzybole i zacząłem wracać do wioski. No i jesteśmy z powrotem, let's go, witam. Okej, mamy wypełniony jeden shulker naszym smoothstone'em, ale nie jeden nam będzie potrzebny, dlatego będziemy musieli sobie jeszcze trochę poprzepalać. O, i jeszcze ostatnią kolejeczkę będziemy musieli przepalić. No, dlatego sobie tą ostatnią kolejeczkę szykujemy. A jeżeli chodzi o kolejeczkę, to jest twoja kolej, żebyś dał suba. Nie wiem, powiedziałem to jak jakiś największy youtuber, ale no, nigdy tak nie mówię. <laughs> Kurde, co jest? Na styk starczyło na kolejkę. Także sobie odstawiamy te resztki. No i robimy sobie nasze potki, na tym skończyliśmy. O nie, nie mamy tego sugarcane'a, bo wszystko waliśmy na paper. Mam nadzieję, że urósł, ale wątpię. No nie, nie urósł. No to sobie jeszcze tego nie będziemy robili. Niestety. Chociaż teoretycznie mam tutaj dwie trzciny, także mamy sugar. Ty, no dobra, to jednak sobie zrobimy. Mamy te oczy pająka i robimy dwa fermented spider eye. Nie wiem, czy będzie... To jest chyba nam niepotrzebne. Tak, to jest niepotrzebne. Gunpowder nam jest na pewno potrzebny, żeby to była potka rzucana. I nie wiem, co pierw się robi. Czy to musi być pierw potka rzucana, czy sfermentowana. Mi się wydaje, że sfermentowana, dlatego dajemy sobie tu ją. Okej, mamy. A jeszcze zrobimy to. I przy okazji, jak się to robi, to sobie zrobimy złote jabłka. Mamy niestety stać nas na 3, no ale trudno. To zrobimy sobie 3 razy to. No i mamy rzucane potki na weakness. No i dobra, idziemy testować nasz zombie fire. Ja to na singlu przetestowałem mniej więcej, ale jeden villager mi zginął podczas robienia tego, więc mam nadzieję, że tutaj nam nie zginie żaden villager. Także co byśmy chcieli sobie zrobić? Na przetestowanie sobie damy tego ziombelsona, a my tutaj nie mamy czegoś zrobionego, tak ważnego, że dziwne, że tego nie zrobiłem. Czyli robimy raz, dwa, trzy, cztery, p, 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 p. No i oczywiście tutaj p, p, p. No i dobra, testujemy. On tam leci na górę. Jak widzicie, ten zombie go będzie atakował teraz i od razu jak go zamieni... Proszę zamień... No i... Co się stało?
O kurde, co ja właśnie zrobiłem? Wiecie, co się okazało? Że my mamy poziom trudności normal. Mamy poziom trudności normal. Wiecie, co to oznacza? Że mamy 50% szans na stanie się tego. Chyba będziemy musieli sobie zmienić na harda, ale to tylko dosłownie jednorazowe użycie i mi się wydaje, że powinienem za karę, czy tam, nie wiem, zrobię po prostu jeden bonusowy odcinek za to, bo moja wina, że zrobiliśmy to na normalu, a chcemy po prostu, żeby to nam działało, chcemy, żeby to nam działało, bo inaczej dwa odcinki byłyby po prostu no wiecie w co chcę powiedzieć, poszłyby się walić. Dlatego zmieniamy to, nie wiem, jak to zmienić, ale jakoś to zrobię. <laughs> Dobra, na wszelki wypadek zrobię backupa save'a naszego. Nie wiem, jak to w ogóle działa, ale mam nadzieję, że nam nie wywali save'a. Dobra, musimy zedytować plik level.dat. Jak my mamy to zrobić? Ja pierdzielę, co ja tu pobieram? To jest jakiś wirus? O co tu chodzi? Nie wiem, pobieram to. I co ja mam tu? Nie wiem, dobra, odpalam to. Dobra, zrobiliśmy coś. Nie, nie działa, halo. Okłamali mnie. Jeszcze raz. Mamy! Mamy to! Zrobiliśmy! Dobra, zrobiliśmy, ale no niestety jesteśmy stratni. No ale dobra, jakoś to zrobimy. Teraz oficjalnie przetestujemy sobie na nim. To już wiem, dlaczego na moim save'ie on umarł. Teraz powinien nie umrzeć. Pięknie. Czyli mamy 100% szans teraz na zrobienie tego. Albo zrobimy sobie jeszcze przy okazji tego, to rzucimy sobie jedną potkę, żeby dostali jedną potkę. No wiecie. I teraz tak, rzucamy. Dajemy mu jabłko, mu też dajemy jabłko i się tutaj trzęsą. Zmniejszymy sobie jeszcze ceny tego ziombelsona. Tego ziombelsona, a nie, tutaj nie możemy już. Nie, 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 wracaj, wracaj. Wracaj, proszę, wróć. A pierdziel. Nie mamy złotego jabłka na ciebie. A ty się dałeś tak. A tu przypadkiem tych golemów chyba nie powinno być tu. Proszę stąd pójść. Dobra, bo myślałem już, że oni nam zabiją ich i to będzie koniec. No i ten jeden villager mnie zmusił do przepalenia golda, bo oczywiście musiał się dać zakazić. No i dobra, tu jeszcze musimy na niego tego to rzucić i dajemy mu jabłko. Ciekawe, kiedy oni się zrobią, bo no jak mówiłem, pierwszy raz to robię i mnie to wciul ciekawi, ale sobie na razie stąd pójdziemy i sprawdzimy, jak się trzymają nasi tutaj villagerzy. Okej, było ich z tego co pamiętam 10 i mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. O co chodzi? Nie wiem. No mamy już, kurde, 20 parę ich chyba, razem z dziećmi. Niech oni urosną tylko, to będzie najlepsze wtedy. A my stąd sobie idziemy oczywiście. Jak dostaniemy achievementa Doktor Zombie, to znaczy, że już nasze zombie się przetransformowały w normalnych villagersów. O, mamy zombie doktor. Idziemy sprawdzić, jak bardzo nam się ceny obniżyły. Na kim to będzie? O, na nim. 25! O kurcze! Wiem, że to się robi parę razy, więc może dlatego to nie jest aż taka wielka. To się robi tak, że cyk, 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 cyk. Czyli będziemy musieli sobie zrobić farmę golda, o ile owa istnieje. Nie mam pojęcia, czy istnieje takie coś jak farma golda. Mam przynajmniej taką nadzieję, a jak nie, to sobie coś wykombinujemy. Przy okazji wsadzałem do shulkerboxa rzeczy, które są nam potrzebne do zrobienia farmy creepers. Dobra, jak tam już ta populacja się cieszy? No cały czas są mali. No niestety. Poszedłem do cave'a po surowce. O kurde, ile tu jest creepers! A najbardziej potrzebowałem redstone'a, bo jest nam potrzebny do farmy. Jo, w sumie jestem jakiś nowych Co? Ile tu jest diamentów? Dobra, kopiemy je. Kopałem i kopałem. Zacząłem się wykopywać i wróciłem z powrotem do wioski. Okej, wróciliśmy z zbiorów, a byliśmy na nich m.in. po Redstone Dusta, bo teraz sobie wypełniamy skrzynki rzeczami, które są nam potrzebne na budowę farmy, jednej z farm następnych. Chciałbym jeszcze się wytradować z tutaj ziomkiem o łuk. Potrzebujemy ich jeszcze raz, 2, 3, 4. Są one potrzebne po to, żebyśmy zrobili sobie dispenser, a dokładnie to 9 dispenserów mamy i chowamy do skrzynki. Patrzcie, jak tutaj już śpią, ja nie mogę, jak to wygląda. Dobra, rzucamy im to. Patrz, co tu się dzieje? <laughs> To było zjawisko nie do opisania. Patrzcie, zobaczcie, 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 zobaczcie. Co to jest? <laughs> Dobra. Kopałem drewno, żeby później się nim wytradować, poszedłem spać i z rana zacząłem przenosić 12 villagerów do naszej farmy żelaza. Raz, dwa, trzy, cyk, cyk, cyk. I jedni z nich zaczęli mieć serduszka, czyli zaczęły się kochać. I to niedobrze, bo ten kidos zniszczyłby nam tą farmę. Zostały nam jeszcze 3 villagery, bo niektórych musiałem wyeliminować, bo byli nieposłuszni. I przez to golem miał do mnie sprutę. Ej, dlatego go zabiłem. Pierdzieliłem tych trzech villagerów i zacząłem wsadzać do tych kopuł zombie. I tak jak sami widzicie, zrespił się mały villager, dlatego go musiałem zabić. No i tego drugiego też. YouTube, it's only Minecraft, it's not that I'm killing children, I just eliminate them like in the game Fortnite or something. Don't take that personal and don't ban me, it's just a game, not real life. Patrz, respili! Yo! Ostatni zombie i możemy zobaczyć, jak bardzo dobra jest nasza farma. Co? Już tyle? Ej, dobra, to jest wciul dużo. To jest zarąbiste. Zauważyłem, że zrespił się golem poza miejscem, gdzie rzeczywiście ma to zrobić, czyli farma źle działa, ale naprawimy to później. Także farma żelaza jest już zaliczona, także możemy ją sobie wykreślić z listy. Dalej przenosiłem potrzebne itemy do farmy i tradowałem się.
Ej, patrzcie! Wiedzieliście o tym, gdy macie w ręku emeralda, to pokazują wam swoje rzeczy, które mogą sprzedać? Co jest? Wow, <laughs> nie wiedziałem o tym, ale fajne. Trading i itemki. Nie było mnie trochę i już was tyle jest? Serio? Nie wiem, dam wam to, ale nie wiem, czy wy będziecie już się rozmnażać, bo was już jest aż tyle, że wy chyba już macie jakiś limit. I te masy i te masy. Halo, przestało działać? To przez to, że oni tu są. Zostały nam ostatnie itemki do przeniesienia, także je na szybko uzupełniłem. Ostrzyłem owce po wełnę. Musiałem iść jeszcze na ten biom Herobrine'a, bo żeby urosnąć to drzewo z sadzonek, potrzebne są 4, a ja podczas ostatniego pobytu wziąłem tylko dwie. Wróciłem do domu i zacząłem się w końcu zastanawiać, czemu te golemy respią się na zewnątrz. Wykombinowałem, że po prostu postawię tam dywaniki, żeby się tam nie respiły. Itemki do shulkera, drewno, dywany i zacząłem budowę farmy. Cyk, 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 tu platforma, skopanie tego pręta, tu jakieś skrzynki, jakieś hopery, skrzynki i skrzynki, tu jakaś platforma hoperów, dywaniki, tu ściana jakaś, szyby, slaby, szyby i jakieś pierścienie trzeba zrobić. Pierwszy pierścień, drugi pierścień, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i jeszcze jakiś pierścień na górze. Więc w taki sposób dotarliśmy do 70 dnia. No i sobie oczywiście jak zawsze omówimy, co dzisiaj zrobiliśmy. Więc co? No, straciliśmy jednego z tych panów, ale sobie zombiowaliśmy tych. I czemu tutaj o jedno podrożało, chłopie? Dobra, nieważne. Zmieniliśmy oczywiście na harda, za co będzie jeden bonusowy odcinek. Zrobiliśmy farmę golemów, która działa, ale zbugowana troszkę jest, bo musimy obtoczyć wyspę tutaj karpetami, żeby oni się tutaj nie respili. No ale tak to działa. Zobaczymy, ile tam w ogóle nazbierane mam, bo tam coś tam się zbierało. Także sprawdzamy i no niedużo, ale dobra, zostawimy sobie tu. Widzę, że te wejście musimy troszkę sobie szybsze zrobić, na przykład za pomocą wody, ale to zaraz sobie, znaczy zaraz, już kiedy indziej sobie zrobimy. Zaczęliśmy budowę pewnej farmy i będziecie ją widzieli o stąd nawet, już wam pokazuję. Wejdziemy sobie na tą górę i będziemy ją widzieli, także nie jest jakoś daleko, chyba że nie będziemy. A, no. Widać, jak już się tam formułuje. Oczywiście link do farmy macie w opisie, mimo że jeszcze jej nie robimy, znaczy nie skończyliśmy, ale oczywiście macie ją w opisie. Będziemy ją sobie w następnym odcinku dokańczać i oczywiście naszą wioskę musimy w końcu zrobić, bo za niedługo jest Wigilia, a trzeba urządzić jakoś w jakiś sposób święta. Co ty chłopie robisz? A, i jeszcze jedna bardzo ważna sprawa.
Mamy ze 100 villagerów. Co wy tu robicie? Co to za kącik? Halo? Wylatujemy stąd, bo no. Także w dzisiejszym odcinku, jak zwykle, niedużo zrobiliśmy. No bo oczywiście farmy długo zajmują. W następnym odcinku na pewno sobie skończymy tamtą farmę i musimy w końcu zacząć budować domki, bo dosłownie ostatni odcinek, a nie, dosłownie zostały nam dwa odcinki przed Bożym Narodzeniem, dlatego musimy już tutaj szybciutko robić. Dlatego ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Oj, mój miecz, piekło rodownik, halo. Dlatego ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, suba i udostępniajcie tą serię. Także dobra, dzięki za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.